Let's go, my friend.
Uc, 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 uc.
Hum, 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 hum.
To jest po mojej... O, format!
Ja się nawet na temat tego, co wy robiliście, nie będę odzywał, bo to brzmiało dwuznacznie.
<laughs> Ej!
Nie ma.
<laughs> Format chciał mnie porobić, sam się je porobił. Jezu!
Nie? Ja jadę?
What the... What the...
Wow!
What the...
<laughs> Wypadłem tak samo.
Ja dalej jadę, ja dalej jadę.
Tak samo wypadłem. Cześć Cezar, co tam? Ej, w ogóle Format jest pierwszy.
O dziwo.
Ej, wiesz
I format oszukuje. Format oszukuje.
Elo, labuterskie chmury.
co ty robisz? No co ty robisz?
Jadę.
<laughs> Jezus, kochany. Ty... A on chyba wypadł.
Trochę.
No dobra, wypadł. A to wszystko na swoim miejscu jest.
Jaki fart, jaki fart.
Przejechałem przez formata. Co się dzieje?
O, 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 o.
Kurde, bo ja dołem, o kurde, o.
O, o. O, o. O fuck, o fuck, o fuck. Dobra.
Nine, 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 dobra, nice.
Ła!
<laughs>
<laughs> Wypadłem.
Widziałem. O, fuck, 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 fuck.
Ty też?
Ale mogę jechać dalej.
O ty gnoju. Wiesz co jest najgorsze?
Ta biała podłoga.
Jak padniesz, to zaczynasz od samej góry.
No, to nice.
No super! A najgorsze drugie jest to, że nie możesz się tutaj zatrzymać, bo hamulce nie działają tak trochę.
Działają, tylko zaczyna się... Ta biała podłoga to jest najgorsze, co tutaj jest.
Nie, nie gadaj, serio? Nie zauważyłem. Są samoloty jakieś?
O Jezus.
Samochody.
Wiesz, co będzie potem?
O!
Zjazd z rampy i bardzo wąski przejazd, gdzie się tylko ledwo mieści auto.
No to się fora pewnie nie zmieści już.
A czy ja tam w ogóle dolecę? Bo tak troszkę nie miałem prędkości.
O, o! O! Dobra, ja...
Raczej powinienem, chociaż... Nie, nie dolecę.
O ty panie Janie.
Nie, nie dolecę. Nie dolecę. Dobra, jeszcze raz.
Iha! Lecę, bo chcę, lecę, bo samochód jest...
Dolecisz?
Nie dolecę.
Bo ja tak nie doleciałem troszkę.
Nie doleciałem, ale próbuję to zcheatować.
Już ci te.
<laughs> No jakoś trzeba sobie życie radzić.
Same cztery dookoła, no.
Nie obrażaj mnie. Ej, da się...
Cezarem na czele, o kurde!
Da się to zcheatować! Da się to chyba zcheatować. XD. Da się? Nie da się. <laughs> Nie da się. Chociaż?
No, tylko było w wodzie. Punkt był w wodzie.
<laughs> Co to było?
Siema Cezar.
No cześć.
Ja widziałem... O kurde.
Czekaj właśnie.
Widziałem tylko jak... O fuck!
No, format, weź się odsuń.
Gdzie ty jechasz? Nie.
Co tu się odzianie kremówkuje?
Cześć, format. Jezu, ta biała podłoga to jest najgorsze, co tutaj jest.
Trochę.
A czekaj, bo tu gdzieś na dół mam zjechać? What the fuck?
Dobra, lecę!
A, widzisz. I bum.
Wiesz co jest najgorsze? Tym samochodem będzie się dolecieć.
Nie.
No dało się.
Da się.
Doleciałem, dobra jestem. I teraz lecę.
Ja właśnie... Ech.
A ty jesteś gdzie, Cezar, w ogóle?
Ja już jestem kawałek do przodu.
Nie? O, ty! Nie, zakręt! No dobrze chyba poleciałem.
Wybuchłem przed punktem.
<laughs> Cezar popełnił samobójstwo. Piękna rzecz.
No nie, i zaczynam od samej góry.
Ty znowu też? A widzę cię. W sumie nie jestem tak daleko od ciebie. Dobra, da się to jakoś zrobić. A tam formacik!
Dobra, tutaj trzeba to zrobić sposobem.
A bardzo dobrze.
Kolego!
Dobra. Jak będziecie zjeżdżać z dół zbocza, to wjeżdżajcie w drzewa, będziecie się fajnie hamować.
Właśnie zjeżdżam!
Łatwiej będzie potem wyrobić do punktu.
Po prostu nie da rady ten? Jakby przez góry pojechać same.
Dobra, jest punkt.
I tak skrócić to. Forma, czemu jesteś na trzecim miejscu?
Próbuj.
A bo lubię takie miejsca.
A czemu jest na trzecim?
Nie wie, że kobiety kochają brąz?
Ale nie gównianych chłopaków.
<laughs> Nie, to jest seksowny brąz.
Fuck! Poczekaj. Dobra, jest, jest, jest.
Gdzie tu się...
Dobra, jest. O, cześć! Jedziesz dalej?
No to cześć.
What? <laughs>
Bartek. O, fuck!
No Bart! <laughs>
Co tam, Bartuś? <laughs> Co tam?
Jadę dalej! Jadę dalej, synek.
Jare, jare.
Jarę, jarę, jarę. O ty kurde. Dobra, skróty!
Skróty.
Ach.
Czytujemy.
Już będzie czytował.
To tu dał taką chwilową białą podłogę.
O!
Jadę. No, musiał.
Dobrze! Dobrze! Mam cię!
Musiał. Musiał.
To tu teraz trzeba tej. Aha! Tej hamuje to auto.
Tak! A, to tutaj za wysoko.
<laughs> Jak poleciał?
Dobra.
Aha, to jest w ogóle ściana! Środkowy jest dobry, Cezar. Zrobiłem dziurę tam, środkowy jest dobry. A na środkowym...
No, widać.
A właśnie na środkowym ten zacina. Trzeba jakoś to z boku zrobić.
What the...
Aha!
Dobra, dobra.
Trzeba się troszeczkę rozpędzić. Mam takie dziwne wrażenie.
Musi. Musi.
Zrobione.
Musiał.
Musiałem.
Musiał.
No pewnie.
Pomarańczowy dziad najgorszy.
He. To cześć panowie.
Mręszawy norma, kurde. To mi dolecę teraz.
O nie.
What? Czemu ja tam nie dolecę? Nie może to trzeba zrobić tak...
Zrobię jeszcze czerwonym, co nie?
Możliwe.
Cezar? Zrobię to czerwonym, dobra, czyli tak. No ta pomarańczowa gadzina będzie mnie teraz wkurzać.
Ale czemu ja teraz tam nie dolecę? Co to ma być?
O, jesteś słab. O fuck, za mocno. Formatowski.
Pyk. I jeszcze raz lecimy.
Formatowski. Formatowski.
No nie, za wysoko!
Formatowski. Jan Kosowski.
Trypa, trypa, formatowski.
O. Jak zwał, tak zwał.
Co?
Dobra.
Że ja tam nie dolecę?
Ja prawie byłem.
Prawie, prawie, prawie.
Format, format, format.
No nie no.
Środkiem nie dolecisz, bo się zatrzyma. Dokładnie. <laughs> Haha.
No co za... No.
Dobra, jestem. Przeleciałem.
Jedyne co wyszło.
To teraz tobie się to uda, bo zrobisz to za pierwszym razem. Bo robisz to...
Tam jest ściana. Środek jest ściana.
Wiem.
Teraz...
Tylko tyle, że jak się już tam zatrzymasz, tutaj z checkpointa już nie dolecisz.
No cóż.
Z checkpointa tam nie dolecisz.
Checkpoint? Szczek, szczek?
Mówię, z checkpointa tam nie dolecisz.
Szczek, szczek. No to trzeba jakoś...
Czek, czek, czek.
Nowy format w swoim żywiole.
Czek, czek. To nie wyścigi zwykle.
Format, sorry, to daleko jesteś! Musisz bliżej, bo cię nie słyszymy!
No nigdy.
Okej!
<laughs> Nawet cieszyło go, jak wydarł mordę.
No nigdy.
Wiem, którym. Wiem, jak trzeba przyjechać to. Dobra.
No.
Dwa punkty musisz zaliczyć. Dwa te boosty. Dopiero wtedy dolecisz to bez problemu.
A faktycznie. No nie, musiałem trafić w ścianę.
Gratuluję.
Tutaj też jest ściana? Najgorsze, kurde, jest to, no to się wszystko naprawia jakby i to ciężko teraz będzie... Nie jeszcze dokładnie jest to. Serio? <laughs> Serio, Cezar?
Jest!
No i zaliczył gnój. Który to było?
Bo powiem ci tak.
Który to był? Trzeci?
Powiem ci tak. To nie, że ściana jest za którymś, tylko po prostu na łączeniach nie możesz się przebić.
Aha, trzeba idealnie na środek tego tych.
Tak, musisz na środek jednego konkretnego.
No matko bosko, częstochowsko. Forma, jak tam ci idzie, kolego?
A, doskonale.
Jezu, ty... Czemu gość tutaj dał białe te...
Bo lubi.
O, na serio nie zaliczyłem tego checkpointa?
Aha, tu jest ściana. Aha, i teraz się nagle zrobiła dziura. Przy formacie. Format wyskoczy, zrobiła się tam dziura. XD. Format, widzisz, że swoją masą kurczę dziurę zrobiłeś.
<laughs> Ona już tam była wcześniej.
Aha. Aha, no fajnie, że... Ej, to jest jakaś... To jest troll. Ja tam próbuję
Jesteś troll.
Ej, bez kitu, ja tam próbuję wjechać, a nagle mam ścianę jakąś przed sobą. Nic nie mogę zrobić. XD.
Dobra. Jest kolejny checkpoint. I rura.
Cheater. No, tam jest ściana!
Jadę dachem.
Cezar, jakiś protip?
Do czego?
Do tej ściany.
Ja skoczyłem na środek trzeciego od... Nie. Celowałem na prawo od środka, o, tak powiem. Dosłownie w środek tego czegoś czerwonego.
No już to się odnowiło.
Okej.
Jest, jestem! Zrobiłem! Dzięki, format.
Wal się.
<laughs> Oho, ty brutalu.
A chcesz, żebym ja cię walił?
Nie. Format... Nie, nie chcę.
O, powiem tak, mapa jest fajna, tylko że
Tylko że białe punkty.
To dobrze. Zero.
biała po prostu podłoga i to jest najgorsze, co istnieje.
Ale co jest dalej najśmieszniejsze? Format jest trzeci. <laughs> Haha.
Dobra, trzeba tutaj w boczek.
O fuck, nie trafię w punkt.
Dobra, jest kolejny, czekaj, ja sobie w ogóle... Czemu się co chwilę F1 wyłącza?
Bo F1 się włącza.
Ona się właśnie wyłącza.
O kurde. Przeleciałem.
Bokiem, bokiem. Dawaj, dawaj, gaz, gaz.
I wszystko od początku.
No nie, zapomniałem, że to jest Rider. On pod górkę jedzie na dwóch kołach.
Gratuluję ci. Ja pierdziel.
Ja tam nie dolatuję.
Dobra.
Nie no.
O, jaki ty jesteś format słabiutki.
Jest checkpoint. Czy jak ta mapa w ogóle się nazywała? Bo tak... Chyba wiem, czemu ona jest biała i do czego nawiązuje.
SIP Winter Universal 2019.
No właśnie.
Masz pod zetką.
A widzisz.
No widzę.
Bo wiesz, do czego to ma nawiązywać?
Do skoków narciarskich.
Do zawodów. Nie do kogo, no ogólnie zawodów zimowych.
Wow, ale ty jesteś mądry. Kurczę, nie zgadłbym w życiu.
No widzisz?
Wow. No nie chwali.
No nie mądrzejszy od ciebie.
Sarkazm, sarkazm, sarkazm.
Jezu, mnie już oczy bolą od tej białej podłogi.
No to zamknij je.
Nie mogę, bo jak zamknę, to przegram. Nie będę widział, gdzie jadę.
To dobrze.
O to chodzi.
O to właśnie chodzi.
Ale nie będę widział, gdzie jadę.
O to samo chodzi.
Czemu ja teraz...
O jest. Nie, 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 nie. Tak, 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 dokładnie, dobrze.
No tak czy nie w końcu?
Już tak.
O nie, o tak. <laughs> O nie, o tak.
Nie, bokiem. I żem poleciał.
Z bokiem?
Tak, poleciałem bokiem.
No ty. Szaleńcze.
Jedź, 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 jedź. Jedź. F1. No nie, spadłem.
No zalicz ten punkt.
F1 jeszcze raz.
Który masz punkt?
58, 59.
No nie, on za chwilę to skończy. Jaki cheater.
Powiem ci, że nie jest tak łatwo.
Dobra, zrobione w końcu. Lecę dalej. Format dalej tam jest. I męczy się z tym, bo przejść nie może.
Powiem tak, ja teraz jadę bardziej na hamulcu niż na W.
Niż na ręcznym.
I to. Nie! Stój, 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 stój!
Format, jak tam ci idzie?
A doskonale, dziękuję na troszkę.
Nie! Już tak daleko byłem.
Jak bardzo doskonale.
Bardzo.
Najgorsze jest to, że ja się tutaj A nie, dobra, nie cofnąłem się aż tak daleko.
O kurde. Tam coś w ogóle jest? A tak, jest, dobra.
Nie, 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 nie. Proszę powiedz, że ten punkt zaliczyłem i tutaj się zrespię.
Nie zaliczyłeś.
Nie. Zaliczyłem, ale jest, powiem tak, są checkpointy poboczne, co nie, że musisz je zaliczyć, ale tam się nie respisz.
Spoko.
No szkury ty.
Ja się na razie toczę. Staczam się.
Chyba staczasz.
Który masz checkpoint?
44.
A. Czyli jesteś na takim zboczu i musisz przejeżdżać przez bramki.
No tak jakby. Teraz mam slow-mo i lecę do przodu.
No szkury ty. Slow-mo. Nie ma spowolnienia czasu, tylko masz po prostu spowalniacz.
No slow motion. Slow motion piszę. Znam angielski.
To nie slow motion.
Nie, slow motion. Jestem dobry z angielskiego.
Chyba Matyniu.
Co?
No slow Matyniu.
Format, sorry, nie słyszycie, bo jesteś za daleko od nas.
Chyba usłyszałeś, skoro odpowiedziałeś.
Nie odpowiedziałem.
Nie powiedz, że ten checkpoint mi zaliczyło.
O kurde, toczę się! Staczam się!
Tak jest, dobra.
Dobra, teraz do tyłu. Aha, nie mogę do tyłu. Proszę, zalicz ten punkt. O, zaliczyłem już wcześniej, okej.
Dobra, jest koniec.
O!
Dobra, jest.
Zaliczyłeś?
A! What the fuck, co? What?
Tak.
A po...
To jest odpowiedź na wszystko, tak.
Czekaj, bo tak styka nie wiem, co się dzieje.
Bartek, jesteś gejem?
Co?
Jesteś gejem?
Nie. <laughs>
Powiedziałeś, że tak jest odpowiedzią na wszystko.
Nie, ale to jak ja zadaję pytanie, to jest odpowiedzią na wszystko.
No nie, tędy zjechać nie mogę.
No.
Forma tam ci idzie słabo, nie? No powiedz tak.
Tak.
A, widzisz?
Nie.
O ty gnoj. <laughs>
Nie, w miarę moich możliwości mi idzie. O.
Czyli bardzo słabo, okej. Na twoje możliwości. Hehehe.
Gdzie ten checkpoint jest?
O, w ogóle jestem koło ciebie. Ej, Cezar?
No cześć, cześć. Ja właśnie jadę po metę.
Gratuluję. Ja jadę przed siebie.
No to jedź, bierz ją.
Ja jadę przed siebie.
Tylko najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie ta meta jest. Dobra, już ją widzę.
Przed siebie.
Muszę do niej znaleźć podjazd.
O Jezu, po róży, nie. Teraz się nie wydupicie tylko.
Jest, dobra. Koniec.
Teraz się tylko nie wydupi na ten głupi ryj.
Teraz jeszcze tylko jedną osobą.
Powiem, że to była ciężka.
Easy. Easy jak
To zobaczymy twoje ostatnie...
skill testy?
Od 54 checkpointa zobaczymy.
Dobra.
Musisz zaliczyć dwa boosty.
No. To powiedziałem mu tego ojejciu, zapomniałem. <laughs> Sorry, format.
Jedź bardziej z lewej do prawej, niż z prawej do lewej.
Prawa do lewego. Nie.
I celuj bardziej w ten drugi od prawej. Przynajmniej ja tamtędy przeleciałem.
Ja to samo tędy przeleciałem. Drugi od końca, drugi od prawej strony.
Żeś teraz przeleciał format,
<laughs> Prawie. Ty, jakbym tam... O.
<laughs>
Jakbym tam do plaży dojechał.
Nie ma tak łatwo.
to już to nic nie dało.
Ale zawsze byłbym bliżej niż dalej.
<laughs> Logika.
Dobra. Mam kolejny punkcior.
Format nie celuj w między te.
Meta!
Musisz stawić dosłownie w środek, bo pomiędzy są...
Właśnie nie celowałem w między. Zniosło, wiatry, halny.
Gdzie to jest meta?
A, widzisz, Bartek. Czy już na swoim masz, Bartek, metę?
No. I teraz ją szukam. Moment. Respię się jeszcze raz.
Aha. Musisz pomyśleć.
Mam wrażenie, że coś z tymi bombkami trzeba zrobić.
Ta powie się na choince, albo się.
Powiedział format.
No ja, do ciebie. To było oplucie w twoją stronę, jakbyś nie wiedział.
Naprawdę? Seriously?
Tak.
Ja pierdzielę. Tego to ja się nie spodziewałem.
Teraz Bartek miłego wlepywania.
Dobra, format, sorry, ale nie czekam na ciebie.
No liczę, że nie będziesz czekał.
Okej, to będę na ciebie czekał. No nie, zaliczę! <laughs> Ej, bez kitu. Ach. Naprawdę? Utknąłem. <laughs> Ja pierdzielę. Przed samą metą utknąć. To trzeba być Bartkiem. Formatem oczywiście.
Nie, ja bardziej się śmiałem teraz z formata.
A to spoko. No jak każdy. <laughs>
Kończ waś, wstydu oszczędź.
Próbuję do mety dojechać. Tam jest góra przed tą metą. O kurde!
Brawo, format. Brawo.
A co mnie tam ty?
Jak ja bym się teraz wydupił.
W końcu.
Jakbym teraz wybuchł. Wybuch.
Dobra, jednak czekaj.
Co? Sorry, za późno. No, co?
A żebyś się utknął dalej znowu.
No właśnie, tak trochę problem mam.
<laughs>
Teraz...
Nie tu.
Nie podpowiadaj mu, niech pomyśli.
No
Żeś to
Naprawdę.
widzę.
format spitolił. To ci format nie będzie spić na punkt, który zaliczysz tutaj. Tylko musisz tutaj zaliczyć kilka punktów i dopiero idziesz po kolejny.
Dobra, udało się. Jezus najdroższy.